Dzień dobry! Znacie grawitację? Oczywiście. A znacie Interstellar? Na pewno. Nawet znajdziecie na moim kanale odcinek wyjaśniający pewne zabiegi reżyserskie tego obrazu. Jest mnóstwo filmów, w których akcja dzieje się w kosmosie i o których zapewne słyszeliście. Ale jest jeden film, o którym być może nie słyszeliście. O kosmosie, o astronautach, o misji. To rosyjski film z dwa tysiące siedemnastego roku, mało znany na naszym rodzimym rynku. Salut siedem, którego reżyserem jest Klim Szipienka. I co jest w nim takiego wyjątkowego, że trafił na mój kanał? To, że wizualnie trzyma poziom najlepszych filmów o astronautyce. Fabuła oparta jest na autentycznym zadaniu rosyjskich kosmonautów, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku podjęli się najbardziej skomplikowanej misji lotu poza sferę Ziemi. W tym odcinku chcę skupić się na zdjęciach, które oddają to, co człowiek może doznawać w kosmosie. Zacznę od pierwszego ujęcia, które właściwie zawiera wszystkie cechy, jakie chcę omówić. Kamera wychodzi od szczegółu do ogółu. Na ekranie widzimy emblemat. Kamera, nie spiesząc się, odjeżdża, ukazując miejsce jego umieszczenia, czyli kombinezon astronauty. Następnie pokazuje postaci w kontekście stacji kosmicznej i kończy swój ruch na ujęciu w planie bardzo szerokim. Do tego ruch kamery jest bardzo płynny, powolny i po dowolnej osi. Przechodzenie od szczegółu do ogółu, czy odwrotnie, oraz płynny, czysty, powolny ruch kamery po dowolnej osi. Te dwie cechy zawarte w tym pierwszym ujęciu określają zdjęcia filmu Salut siedem. To dzięki nim reżyser osiągnął niesamowity efekt. Efekt wrażenia przebywania w kosmosie. Ale jak te cechy mają się do kosmosu? Na początek ruch. A co jeśli Wam powiem, że wszystkie zdjęcia w kosmosie zawierają jakiś ruch, choćby delikatny? To, że kamera się rusza, jest tutaj niezwykle ważne. W tym filmie zbliża to odbiorcę do sytuacji przebywania poza grawitacją. Na Ziemi mamy punkty odniesienia, w kosmosie nie. Nic nas nie przyciąga. Kamera na statku kosmicznym bez grawitacji mogłaby się poruszać po dowolnej osi. Nie da się ukryć, że taki swobodny i płynny ruch kamery jest dziś do uzyskania. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku nie było to takie łatwe. Film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Apollo trzynaście nie zawierał takich ujęć. Owszem, kamera kreowała ruch, aby choć trochę przybliżyć swobodę astronautów na statku bez grawitacji, ale wciąż czuć jakiś punkt zaczepienia kamery. I jej ruch nie był tak płynny, jak w filmie rosyjskiego reżysera. W Salut siedem kamera pływa w przestrzeni. I to dosłownie. Jej ruch jest idealny, czysty, bez drgań. Nie czujemy, że kamera jest do czegoś przyczepiona. Jest frywolna. Do tego porusza się w dowolnym kierunku, jakby nie ograniczała jej grawitacja. Tak płynny ruch w dowolnym kierunku Da się dziś uzyskać nie tylko za sprawą urządzeń stabilizujących, do których podpięta jest kamera, ale także za sprawą efektów komputerowych, czyli C G I. Obrazy wygenerowane za pomocą komputera zostają połączone z realnie zarejestrowanymi aktorami na planie. Dzięki temu uzyskujemy wrażenie nieskrępowanej kamery. Kamera pokazująca akcję w kosmosie musi być uwolniona od grawitacji i takie wrażenie dali widzom twórcy filmu. Wiele ujęć daje poczucie odbiorcy pływania w kosmosie. To pływanie osiągnięto płynnym ruchem w dowolnym kierunku i jeszcze do tego powolnym. Zauważcie, że kamera nie spieszy się, sunie swoim tempem. Tak jakby rzeczywiście znajdowała się w kosmosie. Nie przyspiesza, nie hamuje, po prostu utrzymuje tempo. Ujęcia są krótsze i dłuższe, ale na pewno te dłuższe oddają omawiany efekt najlepiej. Takie zdjęcia nie były proste do wykonania, ale dzięki nim osiągnięto niesamowity efekt. Widz czuje, jakby przebywał w kosmosie z bohaterami. Zobaczcie to ujęcie. Pokazuje nieskrępowanie obiektu znajdującego się w kosmosie. Może on poruszać się czy obracać w dowolnej osi. Podobnie czyni to kamera. Pokazuje nam dryfującą w kosmosie stację i robi to w ruchu. Ale to coś więcej niż panorama. Kamera przesuwa się jak chce, jakby nie bała się, że uderzy w stację. Zobaczmy to ciekawe ujęcie. Zawiera wspomniane przeze mnie cechy. Kamera powoli płynie sobie w przestrzeni. Jeden z bohaterów zbiera do zbiornika krople wody. Gdy kamera zbliża się do niego, ruch pojemnikiem wytrąca kamerę, która w tym momencie zachowuje się jak kropla wody. Tak jakby powietrze zdmuchnęło ją ze swojej orbity i przechodzi ona w inny punkt przestrzeni stacji. Grawitacja jej nie dotyczy. I jeszcze muszę wskazać to pomysłowe ujęcie. Bohaterowie widzą karalucha. Jeden z nich dmucha w niego. Zauważcie, że kamera jest wówczas tak ustawiona, że dmuchnięcie odbywa się prosto w obiektyw. I co się dzieje? Robak zaczyna lecieć w nadanym kierunku i kamera również. Ona także została zdmuchnięta. Zachowuje się tak samo jak karaluch bez grawitacji. I spójrzcie, co się dzieje na końcu ujęcia. Karaluch styka się z kamerą, a właściwie z jej obiektywem. Staje na nim i ucieka. Tutaj twórcy już bardzo dosłownie pokazali równość kamery wobec obiektów bez grawitacji. Wspomniałem, że wszystkie zdjęcia w kosmosie zawierają jakiś ruch. Jak mówi producent filmu, ponad pięćdziesiąt procent akcji odbywa się w kosmosie. I dlatego na tych zdjęciach trzeba było się mocno skupić. I dlatego wyszły tak wspaniale. Przy zdjęciach w kosmosie w Salut siedem twórcy nie pozwalają sobie na statyczność. Kamera ma pływać, a nie być unieruchomiona na statywie. W tym filmie kosmos równa się ruchowi. Tyczy się to właściwie każdego ujęcia, nawet krótkiego. Co ciekawe, ujęcia zwykłych rozmów bohaterów, które spokojnie mogłyby być ujęte statycznie, także otrzymały ruch. Choćby najbardziej delikatny i niedostrzegalny, ale jest. Dzięki temu widz cały czas ma wrażenie przebywania w miejscu, gdzie grawitacja nie sięga. Ujęcia scen kręconych na Ziemi mogą zawierać ruch, jak również ujęcia statyczne. Pierwsza scena filmu dotyczy akcji w kosmosie. Każde jej ujęcie zawiera ruch. Po niej mamy scenę na Ziemi i ta wita nas kadrem statycznym. Rozmowa bohaterów oparta jest na statycznych ujęciach. Tu na Ziemi jest dużo takich ujęć. W końcu to miejsce, gdzie grawitacja funkcjonuje. Ale nie jest tak, że tylko statyczne ujęcia mamy w scenach na Ziemi. Oczywiście są także ujęcia dynamiczne, które potrzebne są do tego, by odpowiednio budować napięcie, by wyznaczać tempo akcji, czy charakteryzować działanie bohaterów. Tutaj ruch może być szybki lub minimalny, no i może go nie być w ogóle. To wyznacza już reżyseria danej sceny. Pamiętajcie, że i do tego ruch kamery w filmie jest wykorzystywany. Jak widzicie, dwie przestrzenie, Ziemia i kosmos, i jeden reżyser. To nie pierwszy reżyser, który wykorzystał ruch do scen z akcją w kosmosie. Grawitacja, amerykański film z dwa tysiące trzynastego roku, również zawierała dużo ujęć z wszechporuszającą się kamerą. Jednak to, co wyróżnia nowszy film Szipienki, to większa swoboda kamery. W nim ujęć, w których kamera pływa bez przymusu kierowania się na dany obiekt czy bohatera, jest więcej. W amerykańskim filmie kamera zdaje się mieć jakiś punkt odniesienia. Pomimo że lata w różnych kierunkach, to często możemy odnieść wrażenie, że jednak trzyma się jakiegoś wyznaczonego pola, śledzi bohaterów, obraca się szybko tam, gdzie jest akcja. W rosyjskim filmie takiego wrażenia nie mamy. Kamera wydaje się być bardziej wyswobodzona od filmowców. Ponadto w Salut siedem ruch kamery jest idealnie płynny, podczas gdy w Grawitacji już nie. Oczywiście jest to pewne wrażenie i nie chcę powiedzieć, że zdjęcia Salut siedem są lepsze od zdjęć Grawitacji. To dwie różne stylistyki, mimo że tak podobne. Według mnie Klim Szipienka poszedł o krok dalej niż reżyser Grawitacji. Ale jest to film wykonany cztery lata później. Technologia była lepsza, a także doświadczenie realizatorów filmowych. Kolejną cechą zdjęć filmu Salut siedem, która daje odbiorcy wrażenie przebywania w kosmosie, jest wykonywanie ujęć od szczegółu do ogółu lub odwrotnie. Pierwszym przykładem jest oczywiście pierwsze ujęcie. Kamera rozpoczyna swój ruch od emblematu w planie zwanym detalem, a nawet można go nazwać makrodetalem. Kamera się nie spieszy i na końcu ujęcia pokazuje nam całą stację kosmiczną w planie ogólnym, a nawet można powiedzieć totalnym. Zobaczcie początkowy i końcowy kadr. W tym przypadku kamera porusza się od ogółu do szczegółu. Zobaczcie, ujęcie jest dużo szybsze, ale początkowy kadr i końcowy różnią się diametralnie od siebie. I to ujęcie jest wyjątkowe. Kamera pokazuje przestrzeń kosmiczną i fragment Ziemi. Następnie przechodzi na kosmonautę, ukazując w zbliżeniu jego dłoń. Wszystko na jednym ujęciu. Zobaczcie początkowy i końcowy kadr.
Tutaj kamera leci od szczegółu do ogółu. Zaczyna od twarzy bohaterów na zbliżeniu i przechodzi powolnym ruchem do planu ogólnego, ukazującego stację kosmiczną w całości. W tym przypadku zaczynamy planem detalu, po czym kamera przechodzi do planu pełnego, ukazującego wnętrze stacji. I jeszcze tutaj kamera przechodzi od szerokiego ujęcia stacji kosmicznej do zbliżenia twarzy bohaterów. Porównajcie obraz początkowy z końcowym. No dobrze, ale co to oznacza? Raz widzimy coś w detalu, a raz nasz wzrok obejmuje większy fragment rzeczywistości. Czy w życiu codziennym mamy z czymś takim do czynienia? Tak, jeżeli spojrzycie na swój zegarek na ręku, a potem przeniesiecie wzrok na pejzaż przed wami. Ale takich sytuacji jest mało. W kosmosie będzie to występować częściej i w większej skali. Pomyślcie, w jednej chwili patrzycie na rękawice skafandra, obracacie głowę i w drugiej chwili widzicie całą planetę Ziemia. Można powiedzieć, że różnica między takimi obrazami będzie o wiele większa niż obrazami na Ziemi. Wskazałem Wam te dwie najważniejsze cechy zdjęć, jakie zastosował reżyser Klim Szipienka w swoim filmie Salut siedem. Szkoda, że film tak mało znany jest w naszym kraju. Mi bardzo się podobał, a szczególnie uważam zdjęcia na, za mistrzostwo. Jeżeli będziecie mieli okazję zobaczyć ten film, jeżeli lubicie filmy o kosmosie, to koniecznie sięgnijcie po niego i obejrzyjcie. No i komentujcie, bo pamiętajcie, że w każdym materiale na moim kanale możecie wygrać film na płycie. Do zobaczenia, no i ocencie moją pracę.